Znajdujemy się w wschodniej części Bali a i powoli wjeżdżamy na zbocze Agunga. Gunung Agung jest najwyższym wulkanem na Bali, uważanym przez Balijczyków za świętą górę, za siedzibę bogów, będącą repliką świętej góry Meru. A na zboczu Agunga znajduje się też Besakih, czyli kompleks największych, najważniejszych świątyń, uważany tutaj za świątynię matki. Obyczaj balijski wymaga, by wchodząc do świątyni mieć na sobie sarung, czyli, czyli chustę zakrywającą nogi i kolana. Ale jesteś kupiło? Znajdujemy się przed główną bramą do Besakih. Besakih to nie tyle nazwa świątyni, ile miejscowości i kompleksu świątyń królewskich, najważniejszych świątyń na wyspie. Za nami w tle, skąd wychodzą największe e, tłumy wiernych, e, to jest największa, najważniejsza świątynia w całym kompleksie. Świątynia poświęcona e, Bogu Shiwie. Dzisiaj mamy wyjątkowe szczęście, ponieważ trafiliśmy na bardzo dużą i bardzo ważną ceremonię, a, która odbywa się e, raz do roku, raz do roku według kalendarza balijskiego opartego na systemie księżycowym, czyli raz na dwieście dziesięć dni. Ceremonia ta nazywa się Adalan i można by powiedzieć, że są to urodziny danej świątyni. A na Bali, w przeciwieństwie do Indii, świątynie na co dzień pozostają puste, to znaczy niezamieszkane przez bogów. I tylko właśnie raz na dwieście dziesięć dni, bo dwieście dziesięć dni to jest pełen rok kalendarz księżycowy, bogowie zstępują ze świętej góry Agung, której nie widać, ale która znajduje się na zboczu której znajduje się ta świątynia i wcielają się, e, wcielają się w posągi e, e, wyobrażające właśnie tych bogów, które umieszcza się na specjalnych tronach. Jak widać, jak widać, ceremonia cieszy się bardzo dużą, e, e, dużym zainteresowaniem wiernych. E, zazwyczaj Adalany trwają zaledwie trzy dni. W przypadku Besakih, która to jest, jest świątynią matką, e, Adalan trwa przez cały miesiąc, ponieważ wszystkie balijskie rodziny z całej wyspy zobowiązane są do wysłania jednego przedstawiciela swojej wioski, żeby złożył ofiarę w tej właśnie świątyni na, na górze świątyni Shivy.
Za nami znajduje się ostatnia z trzech najważniejszych świątyń Besakih, świątynia poświęcona Bramie. Brama reprezentowana jest przez biały kolor, który widać na chorągiach, na suknach, w które ubrane są posągi. Jedna uwaga, jak widać, to jest charakterystyczne dla wszystkich świątyń hinduistycznych. Każda świątynia hinduistyczna będzie miała w swojej konstrukcji element stożka, który widać tam za tą główną bramą. Ten element stożka reprezentuje mityczną górę Meru, czyli górę, w której, na którą zamieszkują hinduscy bogowie, a którą to górę reprezentuje Agung, który powoli wyłania się właśnie za chmur i widać jego coraz, coraz wyższe partie. Swastyka jest jednym z najstarszych symboli e, świata, symbolem e, starohinduskim, wedyjskim jeszcze. E, Od zawsze była symbolem bardzo e, pozytywnym, opiekuńczym. E, Swastyka reprezentuje e, boga ognia, Angi. Jesteśmy na Kintamani, to jest największy, największa kaldera wulkaniczna w Azji Południowo-Wschodniej. A wewnątrz krateru, który powstał w wyniku erupcji wulkanu przed dziesiątkami tysięcy lat, wyrosły trzy nowe wulkany, które widać przed nami. A wchodzimy teraz do Tirtha Empul, to jest jedna z ważniejszych świątyń wodnych na Bali, poświęcona bogini Dewi Swati. A jest to o tyle istotne miejsce dla Balijczyków, że jest to jedno z trzech źródeł na całej wyspie, skąd czerpie się świętą wodę niezbędną do każdej z wielu ceremonii, które codziennie odbywają się na całej wyspie. Woda ma tam specjalne właściwości, jakie, no to powiemy za chwilę. Źródła w Tirtha Empul są nie tylko E, święte, ale też magiczne. I mają szereg właściwości uzdrawiających, ale także, uwaga, odmładzających. I z tego też powodu, a z tego też powodu wszystkie kobiety w okolicy przychodzą tutaj codziennie, aby dokonywać rytualnych kąpieli. Są źródła podzielone są na, właśnie podzielone są na dwie części, żeńską i męską.